Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej rozmowie w Fotelu Bujanym.
Mm.
Dzisiaj e, mam przyjemność rozmawiać z Agatą. Agata e, tutaj psychoterapeutka, psycholożka, e, matka, przyjaciółka, e, piękna, wspaniała kobieta. E, I dzisiaj, e, słuchaj, jak przygotowywałam się do tej rozmowy, to przyszło mi, <laughs> przyszła mi ta piosenka taka na myśl, na co komu dziś psychoterapia. <laughs> Więc dzisiaj e, chciałabym, żebyśmy porozmawiały o, o tym, no właśnie, czym jest psychoterapia?
Tak, znamy.
Po co ona jest? Dla kogo ona jest? No ale zacznijmy od początku.
Mhm.
Czym jest psychoterapia?
Kasiu, witam Cię. Bardzo mi miło tutaj z Tobą siedzieć.
Witam cię serdecznie.
Ym, wiesz, psychoterapia to jest taka profesjonalna forma pomocy psychologicznej, prowadzona przez y, osobę, która jest profesjonalnie do tego przygotowana i oparta na nauko- naukowych metodach, y, na, na, na metodach, które są, z których skuteczność jest dowiedziona naukowo.
Hmm. No dobra, no ale wiesz, no mam jakiś problem, no to pierwszą moją myślą jest, dobra, zadzwonię do swojej przyjaciółeczki, pogadamy, wygadamy się, będzie dobrze.
Mhm.
Czym w takim razie, wiesz, mówisz o profesjonalizmie i to, to jest coś, co mnie zatrzymuje, no bo moja przyjaciółka może nie być profesjonalistką, może nie być psychoterapeutką, może nie mieć tego stwierdzonego.
Mhm.
No czasami ta rozmowa mi rzeczywiście pomaga na różne moje przypadłości.
Mhm.
No ale jednak, jaka jest zasadnicza różnica między psychoterapią a taką rozmową z bliską osobą, czy, czy nie wiem, mentoringiem?
Mhm.
Jakbyś miała taką istotę rzeczy tutaj to określić?
Mhm. Mhm. Wiesz, super jest mieć y, osobę w postaci przyjaciela, przyjaciółki, kogoś bliskiego, z kim można porozmawiać.
Hmm.
To jest, to jest naprawdę y, dobra rzecz. Natomiast y, pamiętaj o tym, że w pierwszym odruchu, który, który taka osoba chce, to chce dla ciebie jak najlepiej. Chce ci doradzić, co masz zrobić, jak się zachować, y, powiedzieć przez własne doświadczenie, co by było dla ciebie najlepsze.
Hmm.
Natomiast w profesjonalnej pomocy terapeutycznej, psychoterapeutycznej chodzi o to, żeby nie doradzać, nie oceniać. Y, Taka osoba, która prowadzi psychoterapię, jest przygotowywana do tego, aby, ja to mówię, żeby towarzyszyć w tej drodze, aby odkrywać własne rozwiązania, najlepsze rozwiązania dla samego siebie. Y, Nie przez filtr, przez spojrzenie, na przykład właśnie przyjaciela, osoby bliskiej, męża, żony, tylko żeby docierać do tego ym, pierwotnego rozwiązania, które jest najlepsze dla, dla każdej osoby i która może to odkryć z pomocą psychoterapeuty, która ta osoba jest do tego właśnie profesjonalnie przygotowana.
Hmm.
Czyli ja to słyszę tak, że y, jednak kiedy spotykamy się z tymi swoimi bliskimi osobami, czy my jesteśmy tymi bliskimi osobami, my zawsze mamy te filtry.
Mhm. Mhm.
Mamy swoje doświadczenie, mamy swoje myśli na ten temat, przekonania, które spontanicznie najczęściej wypowiadamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast psychoterapeuta tego nie robi.
Wiesz, jest tak, że rzeczywiście każdy człowiek ma te filtry.
Mhm.
Każdy z nas. I psychoterapeuta, nie zapominajmy, że również jest człowiekiem i również posiada te filtry. Natomiast poprzez to, że ym, przede wszystkim uczy się przez lata ym, w szkole psychoterapii, na studiach psychologicznych rozpoznawania tych filtrów i tak jakby ym, zdejmowania właśnie tej nakładki w tym kontakcie terapeutycznym. Na tym też polega ten profesjonalizm w rozpoznawaniu, kiedy ta nakładka i ten filtr y, zaczyna działać i dlaczego.
Mhm.
Bo odpowiedź na to pytanie też jest często bardzo ważna. Y, pamiętaj też, że psychoterapeuta y, podlega superwizji, czyli jeszcze y, podlega takiemu procesowi rozeznawania tego, co się dzieje w procesie terapeutycznym z konkretną osobą, jeszcze pod superwizją y, profesjonalisty.
Mhm.
Dlatego to pomaga tak jakby rozbroić te wszystkie nakładki, filtry i dotrzeć do tego, co tak naprawdę jest źródłem problemu, z którym przychodzi osoba do terapii.
No powiem Ci, że to takie, takie soczyste to było, takie określenie, nie?
Mhm.
Tego tylko bardzo Ci dziękuję za tą, za tą opowieść o filtrach, nie? Że, że jednak jako psychoterapeuci też macie swoje filtry, jesteście osobami, ale rzeczywiście jest ta zasadnicza różnica, że jest ta długoletni trening rozpoznawania, radzenia sobie z tymi filtrami, tak żeby one nie nakładać ich na osobę, która przychodzi, no, żeby dać jej tę, tą możliwość rozwiązań własnych, rozwinięcia tego osobistego potencjału, bycia sobą jak najbardziej w tym, w tym procesie psychoterapeutycznym.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak jest.
Mhm.
Wiesz, proces psychoterapeutyczny to jest stworzenie takiej przestrzeni, takiej relacji pomiędzy osobą, która przychodzi do terapii, a osobą psychoterapeuty, w którym pacjent czy klient może dotrzeć do własnych rozwiązań. Często jest to długa droga. Często jest to droga, która potrzebuje czasu, Potrzebuje zaufania, potrzebuje przestrzeni, ale jest to ym, droga dotarcia tak naprawdę do siebie i do tych najlepszych rozwiązań. Wiesz, Carl Rogers, jeden z takich moich ulubionych ym, psychoterapeutów, ym, powiedział kiedyś, że psychoterapia to jest proces rodzenia siebie. Ja bardzo się z tym stwierdzeniem zgadzam. A psychoterapeutę można porównać do takiego, do takiej akuszerki, czy do takiego akuszera, czy do um, takiej osoby, która właśnie towarzyszy temu porodowi, która jest profesjonalnie do tego przygotowana, czyli umie zaradzić różnym trudnościom, komplikacjom, które pojawiają się w trakcie tego procesu, ale też doprowadzić do szczęśliwego rozwiązania.
Tak, słyszę w tym takie, że ten proces też jest związany z takim dużym poczuciem bezpieczeństwa, no i rzeczywiście z taką, z taką celowością, nie? Że to, to, że, że jesteś w takiej, że tam jest więź, jest ta relacja, może inaczej, relacja terapeutyczna.
Mhm. Mhm.
Natomiast ona rzeczywiście jest bardzo świadomie prowadzona przez, przez profesjonalnego psychoterapeutę, psychoterapeutkę.
Mhm.
No dobra, no ale jak rozpoznać w sobie, że ja potrzebuję w ogóle iść na psychoterapię?
Mhm. Mhm.
Potrzebuję tego procesu rodzenia, potrzebuję właśnie odkryć coś w sobie. Jakie, jakie sygnały mogą o tym świadczyć?
Mhm. Na psychoterapię tak naprawdę możemy się zgłosić z różnymi problemami. Od nieradzenia sobie z jakąś sytuacją kryzysową w życiu, która nas spotyka, poprzez przeżywanie przewlekłego takiego chronicznego stresu, jakiś, jakiegoś lęku. To są, to są różne sytuacje, które mogą jakby skłonić do tego, żeby zgłosić się po tą profesjonalną pomoc. Tutaj takim kryterium jest cierpienie, czyli cierpię, nie radzę sobie z tą sytuacją, która mnie spotyka w życiu i nie odnajduję w sobie ani dookoła w tym naturalnym, powiedzmy, takim systemie wsparcia, czyli w rodzinie, w przyjaciołach, to już mi wystarcza do tego, żeby poradzić sobie z tą sytuacją, która mnie spotyka. To jest takie podstawowe kryterium, które i pytanie, na które powinniśmy sobie odpowiedzieć, czy zgłosić się, czy nie, po profesjonalną pomoc. Czy te zasoby, które mam w sobie, czy to, czym dysponuję na ten dzień, wystarcza do tego, żebym poradził, poradziła sobie z tym, co mnie spotyka.
Ja często w rozmowach słyszę, kiedy, kiedy ludzie opowiadają, różni ludzie z mojego otoczenia, opowiadają właśnie o, o swoim cierpieniu czasami, o jakichś trudnych sytuacjach i, i kiedy ja mówię, słuchaj, a może pewnym rozwiązaniem byłaby fachowa, profesjonalna pomoc psychoterapeutyczna, mówią, nie, nie, ja muszę sobie z tym poradzić sam.
Mhm. Mhm.
Co można powiedzieć takiej osobie?
Mhm. Wiesz, jest to rzeczywiście częste zdanie, które się słyszy jakby u osób, które gdzieś już czują, że może by potrzebowały się zgłosić, może ktoś im właśnie radzi w ten sposób. Natomiast jest, wiesz, takie mm, przekonanie moim zdaniem jeszcze funkcjonuje w społeczeństwie, że pójście do psychoterapeuty to jest okazanie słabości. Z czymś sobie nie radzę sama, a powinienem, powinnam.
Mm.
Natomiast mm, w moim odczuciu jest zupełnie odwrotnie. To jest ym, takie stanięcie w takim miejscu, że ym, mam odwagę i podejmuję decyzję do tego, żeby poprosić kogoś o pomoc, że zasługuję na to, żeby, żeby ktoś mi pomógł w sposób profesjonalny. I często to y, zasługiwanie, czy, czy takie poczucie, że nie zasługuję na to, żeby, żeby ktoś mi pomógł, że muszę właśnie poradzić sobie sama, wynika często z jakichś, z jakichś trudności głębiej przeżywanych, do których też trzeba się dostać i zobaczyć, o co tam chodzi. Więc taką myślą może być, że y, to nie jest wstyd, żeby się zgłosić na tą psychoterapię, że to jest coś y, zupełnie naturalnego i coś, co nam się należy. Tak samo jak w przypadku, nie wiem, y, zawyżonego y, poziomu cholesterolu zgłaszamy się do lekarza. Jeżeli boli serce, to co robimy? Idziemy do kardiologa. No mam nadzieję, że tak właśnie <laughs> większość osób robi. Natomiast jeżeli przeżywamy trudności emocjonalne, psychiczne, jeżeli sobie nie radzimy z czymś na poziomie właśnie psychicznym, wtedy takim lekarzem jest psychoterapeuta, do którego warto się zgłosić po tę profesjonalną pomoc, żeby zadbać o siebie.
Mm. Taki ból duszy, nie? Taki ból emocjonalny, kiedy przeżywamy. No dobra. Uznałam w sobie, że, że no właśnie boli mnie. Boli mnie moje życie, cierpię, jakaś sytuacja, nie, nie potrafię sobie z nią poradzić.
Mhm.
Uznałam już w sobie, że potrzebuję profesjonalnej pomocy.
Mhm.
I co ja mam dalej z tym zrobić?
Mhm.
Jakie są kolejne kroki, które można wykonać? To dzwoni się, pisze się, co, co się robi w zasadzie?
Mhm.
Co, co dalej?
Mm.
Tak, tak to dokładnie wygląda, że najpierw jakby pierwszym krokiem to jest y, znalezienie tego miejsca, do którego można się zgłosić. Można y, poszukać wśród y, znajomych, jeżeli, jeżeli jest przestrzeń, ma się na to w sobie, żeby zapytać. Teraz naprawdę bardzo dużo osób korzysta z psychoterapii czy z innej formy pomocy psychologicznej i można rozeznać w ten sposób, gdzie, gdzie jest jakieś polecane miejsce. Można w internecie poszukać. Pierwszym krokiem to jest zgłoszenie się na tak zwaną konsultację psychologiczną, czyli to jest ten pierwszy kroczek, pierwsze takie spotkanie, często umawiane telefonicznie albo właśnie online przez internet, przez wypełnienie formularza. I jest to takie spotkanie z psychoterapeutą czy z psychologiem, które jakby pozwala, jakby, tak jak na pierwszej wizycie u lekarza, rozpoznać, z jakiego powodu dana osoba się zgłasza, co może być ym, przyczyną, źródłem tego, że, że znalazła się ta osoba w takiej sytuacji. Yy, I takie przyjrzenie się temu w perspektywie, jaka forma pomocy psychologicznej będzie w tym przypadku, w przypadku tej osoby konkretnej, najlepszą formą pomocy. Czyli takie dopasowanie tej formy pomocy pod konkretną osobę. Taka, taka forma pomocy szyta na miarę.
A to ładnie powiedziane. A mogłabyś opowiedzieć coś więcej o tej pierwszej, pierwszym spotkaniu? Bo myślę sobie, że może ono wywoływać pewien stres.
Mhm.
Czy, czy należy się tam jakoś przygotować? Wiesz, jest jakiś może zestaw pytań, jak na jakaś taka diagnoza, może to się z czymś kojarzyć.
Mhm. Mhm.
Ja myślę sobie, że, że może i może wywoływać pewne napięcie, że tutaj już będę musiał się musiała otwierać jakoś bardzo, uzewnętrzniać.
Mhm.
Nie potrafię, nie robiłem, nie robiłam tego do tej pory.
Mhm.
Jak to w sobie oswoić? W jaki, o co tam chodzi?
Mhm. Rzeczywiście ta pierwsza konsultacja y, może wywoływać takie emocje, o których mówisz. Może wywoływać jakiś y, stres, lęk, jakieś napięcie takie wewnętrzne, może wywołać zaciekawienie. Y, ważne, żeby, żeby to zaakceptować, żeby, żeby przyjąć to, że rzeczywiście tak może być, ale że to jest tak właśnie jak z wizytą u lekarza, że ta osoba, do której przychodzę, do której przychodzi osoba zgłaszająca się na konsultację, jest po to, żeby pomóc. Nie jest po to, żeby ocenić, żeby właśnie udzielić jakiejś gotowej rady, żeby mm, Tylko żeby w takiej swobodnej, w miarę profesjonalnej, ale swobodnej przestrzeni przyjrzeć się temu, z czym dana osoba przychodzi. I takie pytania, które z reguły są zadawane na takiej pierwszej konsultacji, to jest właśnie pytanie o, o to, z czym przychodzisz, kiedy, jaki jest powód twojego zgłoszenia, kiedy rozpoczęły się te trudności, czy była jakaś sytuacja, która poprzedziła pojawienie się tych um, symptomów, tych, tych trudności, z którymi dana osoba się zgłasza. Jaka jest twoja sytuacja rodzinna, y, zawodowa, czym się zajmujesz, jaka, w jaki sposób wygląda twoje życie tu i teraz, ale również w jaki sposób wyglądało twoje życie w dzieciństwie, w jakiej rodzinie się wychowałeś. To są takie pytania ogólne, które mają przynieść takie odpowiedzi na te podstawowe pytania i które mają doprowadzić do tego, żeby dobrać tą odpowiednią formę terapii dla danej osoby.
Jestem już po konsultacji wstępnej.
Mhm.
Co dalej?
Mhm. Takich konsultacji przeważnie jest od jednej do trzech. To jest od jednej do trzech spotkań, po których um, możesz sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy to miejsce i ta osoba jest dla ciebie, czy czujesz to, że ta, ta osoba jest dla ciebie odpowiednią osobą do tego, żeby wejść w ten proces terapeutyczny. Uważam, że jest to jedno z podstawowych pytań, na których, na, do których y, można sobie dać przestrzeń, żeby odpowiedzieć.
Mhm.
Ponieważ... Mhm.
Czyli może, przepraszam, że ci przerwę, bo t- tak słyszę to, że y, rozumiem, że jest konsultacja, potem są trzy spotkania już z terapeutą, takie jakby wstępne, w których my jakoś się poznajemy, tak?
Tak? Mhm.
I czy to jest tak, że ja po- powiedzmy, że no nie ma chemii, no nie ma chemii z- między nami, no czuję, że to jednak nie.
Mhm. Mhm.
To ja jako pacjent, jako osoba y, zgłaszająca się o pomoc, rozumiem, że mogę powiedzieć stop, dziękuję, jednak poszukam gdzie indziej, tak?
Mhm.
To jest o tym, albo wtedy, czy terapeuta mnie pyta, jak to jest?
Mhm.
Czy...
Dokładnie tak jest, Kasiu, bo ym, pamiętaj, że ym, badania pokazują, że siedemdziesiąt pięć procent aż czynnika leczącego w procesie psychoterapeutycznym to jest relacja terapeutyczna.
Mhm.
To jest to, co najbardziej powoduje ym, proces zmiany, takiego głębokiego przepracowania tego, z czym przychodzi dana osoba. I teraz, jeżeli pomiędzy osobą, która przychodzi na terapię, a terapeutą nie ma tej chemii, o której mówisz, to takiej osobie ciężko jest się otworzyć, ciężko jest zaufać.
Hmm.
A to jest podstawa do tego, żeby ten proces terapeutyczny przebiegał harmonijnie i żeby służył tej osobie. Dlatego też uważam, że mm, można pozwolić sobie na to, żeby powiedzieć, że to nie jest ten terapeuta, to nie jest ta osoba, z którym czuję się swobodnie, dobrze, chcę poszukać kogoś innego.
Tak, takie mam poczucie, że już te, te, teraz w tym momencie jakby tego, y, tego kroku już, tego wstępnego jakby, ale już, już się dzieje taka mm, ciekawa rzecz jak sprawczość, już taka, czuję, że mam wolność, że, że, że mogę wybrać, że to jest ten moment, kiedy to ja decyduję, to ja zgłaszam się o pomoc, ale to też ja jestem w tym procesie bardzo, bardzo ważną osobą, która, która jakoś decyduje, jak ten proces będzie też dalej wyglądał.
Mhm. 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 Mhm.
No dobra, powiedzmy, że mamy chemię
Mhm. Mhm.
i po tych trzech spotkaniach decyduję się na proces terapeutyczny razem z tobą.
Mhm.
Ile może trwać taka terapia?
No i teraz odpowiem tak, jak każdy psycholog lubi odpowiadać najbardziej, to zależy.
Uhu, mamy to. <laughs>
<laughs> To zależy od tego, z czym się zgłaszasz po pomoc.
Mhm.
Zależy, jaka jest natura tego problemu.
Mhm.
Zależy od twoich indywidualnych um, też uwarunkowań, tak? Bo jedna osoba potrzebuje krócej, jedna osoba potrzebuje dłużej, żeby dotrzeć do tego źródła, do tego, czym jest, w czym jest zakorzeniony ten problem, jak długo będzie to zajmowało przepracowanie. Natomiast ym, mówi się o takich trzech ym, czasach, formach psychoterapii. Terapia krótkotrwała, średnio ym, i długotrwała. Krótkotrwała to jest około dziesięć do dwudziestu spotkań, y, średnio y, trwała to jest do roku i powyżej roku do około trzech lat to jest taka terapia długotrwała. I teraz w zależności od rodzaju problemu i od tych naturalnych y, uwarunkowań y, jest dostosowywany ten czas trwania psychoterapii.
Naturalnych uwarunkowań?
Mhm.
Mogłabyś tutaj rozwinąć tą myśl?
Wiesz, jedna osoba potrzebuje dłuższego czasu, żeby stworzyć z osobą terapeuty tą bezpieczną, pewną przestrzeń do tego, żeby wejść głębiej.
Mhm. Mhm.
A w przypadku innej osoby to może być po prostu szybszy proces.
Czy już jestem w procesie? No to w zasadzie chyba możemy z-, już tutaj lądować powoli z naszą rozmową, no bo doszliśmy do tego, że już jesteśmy w trakcie tego procesu.
Mhm. Szczęśliwie doszło.
M-, szczęśliwie już dotarłyśmy tutaj. E, no oczywiście możemy tutaj dalej e, i mam taką pokusę, żeby jednak zapytać, od czego zależy zdrowienie w takim razie.
Mhm. Zdrowienie zależy od tego, jak głęboko uda się wejść w ten proces terapeutyczny i jak bardzo ta osoba, która przychodzi do terapeuty, pozwoli sobie na to, żeby zaufać i żeby wejść w ten proces.
Mm.
Zależy też od takiego osobistego zaangażowania, bo wiesz, psychoterapia nie zadziała, ten proces terapeutyczny nie zadziała tak, jak mógłby, jeżeli przychodzi się na terapię, bo żona kazała, mąż kazał,
Mm.
ktoś powiedział, że, że powinniśmy się zgłosić. Jeżeli nie ma takiego wewnętrznego przekonania i chęci do tej zmiany.
Mhm.
Mówi się, że psychoterapia tak naprawdę zaczyna się w momencie, kiedy w człowieku jest ta gotowość i chęć do zmiany.
Mhm. Mm. Co byś, Agata, powiedziała osobie, która jednak jeszcze myśli o, to, o tym, że nie zasługuje na pomoc? Tak na koniec.
Mhm. Mhm. Powiedziałabym, żeby dała sobie szansę na to, żeby zatroszczyć się o siebie, żeby pozwolić sobie y, zatroszczyć się o swój stan psychiczny, emocjonalny, o dobrostan, bo po to jest psychoterapia. Po to, żeby doprowadzić do takiego miejsca w życiu, do takiego funkcjonowania, żeby powiedzieć sobie, jest okej, czuję się bezpiecznie ze sobą, bezpiecznie z innymi, bezpiecznie ze światem. I często to niezasługiwanie, to poczucie niezasługiwania też wynika z czegoś. Często wynika to z jakichś przekonań społecznych, prawda, że psychoterapia to jest um, dla osób, które, które są chore na przykład psychicznie, które jest, jest związana z pewnym rodzajem, poziomem wstydu przeżywanego. Natomiast pamiętaj, że to jest forma zadbania o siebie. Tak samo jak pójście do lekarza, do dentysty, jak zadbanie o to, żeby zjeść, żeby się wyspać. Tak samo pójście do psychoterapeuty.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję, Agata, za tą rozmowę.
Gdybym miała podejmować decyzję, pewnie byłabym nawet zachęcona do tego, żeby rozważyć <laughs> psychoterapię. Bardzo Ci dziękuję. To, to była taka, myślę też, ważna rozmowa dla, dla wielu z nas. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uważność, za to, że jesteście z nami, za to, że nas oglądacie. Oczywiście, jeżeli Wam się podoba ten content, który tutaj jest, zapraszam Was do polubienia naszego kanału, zostawienia subskrypcji. No i do zobaczenia na następnej rozmowie.